Siema, siema. Generalnie to dzisiaj, jak widzicie po miniaturce, generalnie szukam grafika. No i wszystko wam wytłumaczę w gierce. Widzimy się po cięciu. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Generalnie to sprawa z tym grafikiem to jest taka, że tu szukam grafika, no i po prostu jeżeli chodzi o jakieś tam wymagania, chodzi mi o to tylko, żeby robił po prostu miniaturki, bo ja po prostu sam nie umiem, nie jestem w stanie tego ogarnąć, wszystko, połączenie, wszystko jakby z YouTube'em, wszystko z tą pracą, prywatne sprawy, wiecie, o co chodzi. No i generalnie średnio chcę za pieniądze, bo no tak jakby no ciężko jest po prostu za pieniądze jakieś tam P S C, to się, dla mnie to jest raczej nielogiczne, chciałem po prostu zrobić coś takiego, że jakby dałbym mu link do jakby do swojego kanału, tam taki linczek fajny, czy tam by do czego tam chciał, zależy co by tam chciał. No i, no i w sumie to na tyle, no bo ja tam jakoś mega nie, nie ten, nie wymagam, tylko po prostu chodzi, o, chodzi tylko o te grafiki. No i w sumie to tyle, ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że trzeba, że możecie zostawić suba i lajka. No i co?